Yo, hej, cześć, siemano widzowie, z tej strony NowaczeeeK, to jest kolejny odcinek z Małego Gospa i słuchajcie, nie ma czasu do stracenia. Przewinąłem godzinkę dosłownie poza ostatnim odcinkiem i tutaj wyskoczył nam zapotrzebowanie na Bożym skupie na ziemniaki, więc moment, podpinamy naszą przyczepkę, trumienkę i lecimy sprzedać nasze półtora tysiąca litrów, prawie że. Tu jak widzicie, już siebie sobie zacząłem. Właśnie miałem dosłownie brać kamerę i kontynuować z kamerą te siewy, a tu patrzę, pach, taka właśnie akcja na skupie Bożym. Więc na momencie tam jedziemy, żeby nikt nas nie wyprzedził, żebyśmy byli pierwsi, żebyśmy zarobili jak najwięcej z tych ziemniaków. Ja sobie może jeszcze zapiszę w międzyczasie w notatniku ee, ile mam tych ziemniaków konkretnie. Dobra, zapisane wszystko jest, elegancko, bam, bam, bam. I co? Jajo, lecimy na skup Boży. Bo dzisiaj przygotowałem sobie akurat akcję siewy. Zasiejemy sobie tą pszeniczkę. Czyli w sumie standardzik, myślę, że to będzie na naszej gospodarce. Że ta jednak pszeniczka będzie się pojawiała co sezon. Może co sezon nie w sumie z początku, bo jeżeli teraz całe pole ogarnę, to powinno tym kurom na dwa sezony na spokojnie e, starczyć. No ale ona stricte jest dla, yy, dla kur. Nie ma co tu owijać yy, w bawełnę. Tak, wjeżdżamy na skup Boży. Siemanko. Tu się ważymy oczywiście u Miecia. Ile tam, Mieciu? Co? Nie słyszę! A! Jechać? Dobra! Trzymaj się tam! Kurwa, co tam? Ja nie słyszę go w ogóle za chuj, nie? Teraz powiedz mi, gdzie tu jest kurwa sprzedawanie? Bo ja nie mam pojęcia. Hop. Eee, czy ja tam muszę wjechać? Na bank nie. Gdzie tu się sprzedaje, widzowie kochani moi? Eee, skup, skup Boży, odznacz miejsce. Tutaj. Czyli może faktycznie muszę cofnąć. Zobaczcie, te, tego nie wiedziałem, że muszę cofnąć. Nie potrafię cofać takimi przyczepami. O Boże. Dyszel urwie. Urwie dyszel. Dobra. Jestem w środku. No i co teraz?
Mhm. Może wypada włączyć znaczniki stref interaktywnych. To by było mm, na pewno pomocne. No i patrzcie, jestem niby na, na miejscu do kiprowania. Coś tu dalej nie gra. No bardziej wjechać już nie mogę, nie? No o co tu chodzi? Czemu nie mogę tego wykiprować? Nie mam w ogóle opcji kiprowania. Przecież tu przyjmują ziemniaki, no halo. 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 Czy ja jestem jakiś upośledzony? Ziemniaki. Skup Boży. Oznacz miejsce. No to jest tutaj. Za prawie sześćset. Zobaczcie. Ale dobra, to jest dziwne, że mi to nie działa. Nie mam pojęcia, co robię źle. To miał być prosty odcinek. Chuj, tak sobie pomożemy. Ty patrz, nie mogę wysypać. Ja nie wiem czemu. What the fuck? A takich jajów się nie spodziewałem, nie? Wiecie co? Yy, ja tam przyczepę chłopakom zostawię, nie? I oni tu se to zrobią wszystko. To czy już nie mam, nie mam podpięte może, kurde? Nie, wszystko mam podpięte. Może... O! Odepnę, podepnę. Chuja to dało. Yy, ja tą przyczepę tu chłopakom zostawię. Tylko sobie włączę w ogóle Strange Farmera, nie wiem czemu mam go włączonego. Nie używałem go w sumie nawet. Ja tą przyczepkę chłopakom zostawię. Yy, na kawie są, na kawie są tu z Rysiem właśnie za, za budką, kurwa, nie? Ty zaraz... Przyczepa stoi, ej! Dobra, nie? Wszystko wiedzą chłopaki już, nie? Ja uciekam. Ja mam robotę swoją do zrobienia. O kurde, tempomat włączyłem, misklik. <laughs> Ja mam swoją robotę, oni sobie rozładują i pieniądze blikną, nie? Bo to... To, to, tak, dzia tak działa właśnie, u nich taka polityka jest nowa, tam... Widziałem w ulotce, nie? Taka polityka, zostawiasz i przyjeżdżasz jak jest, jak nie ma właściwie, nie? Więc... Tak trzeba robić właśnie. I jak nie będzie, to ja wtedy pojadę po to. Mhm. No.
Yy, a my co? Yy, gówno. <laughs> Yy, jedziemy dalej z siewami oczywiście. Yy, podepniemy tylko sobie od razu tą mm, naszą drugą przyczepkę, która jest od razu już zmodyfikowana, ponieważ wreszcie zabiorę te kostki siana z łąki, bo już nie mogę na nie patrzeć, a dosłownie pod odcinkami jest tragedia, żeby to pozbierać. Bierzemy sobie worek z nasionami, bo brakło mi nasion na środku pola. Daj Boże, by jedynie miały coś w sobie. piętnaście litrów. Boże, lecimy po drugi worek, nie? Leć kurwa po worki. Oby ten był pełny, nie? Oby ten był pełny. Inaczej trzeba do chłopaków na sklep jechać. Trzy litry! Boże! Jak to możliwe w ogóle? Jak to możliwe? Nadzieja w tym worku, nie? Nadzieja w tym worku. Hop! Aj, był pełny. To trzech razy sztuka. A się zesrałem już, matko boska. E, ile jeździłem na godzinę? Chyba osiem to było, jak się nie mylę. Chyba to było osiem na godzinę. Więc kontynuujemy te nasze ostre y, siewy, żeby tu się przede wszystkim na czas mm, wyrobić. Nie ukrywam, trochę długo nam zeszło, <laughs> jeżeli chodzi o ten skup, ale y, nie wiem, co tam zaszło. Może jakiś trigger jest popsuty? Jeżeli jest trigger sklepu popsuty, to to będzie dym. To będzie dym i może być ciężko ze sprzedażą plonów jakichkolwiek. Oby to po prostu ta przyczepa była wadliwa, nie? Oby jakby coś z tą przyczepą było nie tak, w porządku. Będę podjeżdżał tą, no nie tamtą. Ale jeżeli faktycznie jest coś ze sklepem zjebane, to to nie będzie dobrze, to nie będzie dobry znak. Także miejmy nadzieję, że to tylko i wyłącznie kwestia przyczepy. Albo ewentualnie triggera, nie? Może też tak być, może też źle coś podjechałem, może to jakoś inaczej trzeba podjechać. No nie wiem, zobaczę sobie po odcinku faktycznie, co tam trzeba yy, majstrować na tym bożym skupie. No ale dobra. Jak to ogarnę, podzielę się z wami w tym następnym odcinku. I to jest chyba ostatni, który nagrywam na, yy, na zapas. W sensie, no dwa de facto sobie planowałem i to jest właśnie drugi, który nagrywam. Więc powinno być yy, git, jeżeli chodzi o aktywność na kanale.
Pierwotnie w założeniu były trzy. Eee, ale patrząc, że jest już dziewiętnasta zaraz, no właściwie jak skończę nagrywać, będzie już po dziewiętnastej. Eee, a też jeszcze streama chcę sobie odpalić na Twitchu, na którego bardzo serdecznie zapraszam. Oczywiście link pewnie jest w opisie, a nie to Twitch, yy, coś tam, ten NowaczeeeK, dwie podłogi, nie? Eee, tam sobie streamuję często. Znaczy często, teraz jakoś mi tak się yy, wzięło na streamowanie, że w, w sumie to jest daily, daily od tygodnia jakby, nie? Dosłownie w swojej karierze nie miałem nigdy tylu streamów praktycznie. <laughs> Bez kitu pod rząd. Więc naprawdę fajnie. Mm, i co tam sobie w Minecrafcika gramy. Więc sobie też wypadało jakiegoś Minecrafcika pograć też dzisiaj. Dla zasady po prostu, dla zasady, nie? No a odcinki nagrywam, bo prawdopodobnie mnie nie będzie. Znaczy, prawdopodobnie, na bank mnie nie będzie. Ale prawdopodobnie nie będę miał ze sobą nawet komputera. Yy, bo nie wiem, czy mi się go opłaca brać na tydzień specjalnie, targać. Więc yy, nie byłem jak odcinka nagrać. Poza tym i tak wiem, żebym tego nie zrobił, bo skoro nie nagrałem żadnego odcinka praktycznie przez całe wakacje, chyba jeden wyszedł albo dwa, no to w tym tygodniu nic się więcej nie zmieniło, nie? Więc ja wolę faktycznie u siebie nagrać na zapas te dwa odcinki, bo to mi się zrobi, to, to zrobię na momencie, nie? Mm, niżeli tam głowić się, czy będzie mi się chciało nagrywać, bo wiem, że mi się nie będzie chciało. <laughs> Także to jest krótka piłka, nie? Yy, I co będzie w sumie po tym odcinku, patrząc z perspektywy pracy? Yy, na pewno poza odcinkiem sobie drugi pokos zrobię. To jest must have. Yy, I jakby postaram się te wszystkie kostki jakoś fajnie, sensownie poukładać na podwórku. I najwyżej zrobimy taki myk, yy, że wypożyczymy sobie jakiegoś, jakąś przyczepę z autoloadem, nie? Yy, I wtedy wywieziemy jakby wszystkie naraz, albo po prostu na, na dwie tury. Albo tak to inaczej by nam zeszło sporo tu to wozić, nie ukrywajmy. A tak taką większą byśmy wzięli i jakoś powoli by tam Władziu yy, dociapał, bo oczywiście Ursusa mam w dupie głęboko. Jakby ten ciągnik już mnie na tyle dobija, że ja go nie chcę po prostu na tej serii. Yy, mimo że teraz nim robię, to jednak to, jakie on ma problemy i z biegami, i z kopaniem się, i z brudzeniem się, to, to, to nie, to, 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 to nie. Jakby spoko był ten ciągnik przez te pierwsze dziesięć odcinków, bo to jest już jedenasty. Także był spoko przez te dziesięć odcinków. No ale już coraz bardziej e, jest uciążliwy niż pomocny. Więc jak najszybciej trzeba by go wymienić. Czy mam coś upatrzonego? Nawet nad tym nie myślałem. Więc absolutnie nic nie mam na oku w obecnym momencie. Eee, liczę, że coś się znajdzie. Czy to będzie kolejny Ursus? Na przykład zamiana z trzydziestki na sześćdziesiątkę już? Wątpię.
Patrząc na to, że ja też yy, na nowy sezon potrzebuję sobie zakupić kombajn. Więc nie sądzę, że za tego ciągnika dużo dostanę. Mm. A jednak no, na kombajn też sporo pójdzie. I to wszystko rozgrywa się o to, co mów-, o czym mówię już od paru odcinków, że nic nie mogę zaplanować, dopóki nie będę miał w zimę wszystkiego sprzedanego i dopóki nie zobaczę sumy, jaką mam na koncie, nie? Bo to dopiero mi powie, co mogę tak naprawdę zrobić i co mogę sobie nakupywać. Wiem, że na pewno jeszcze yy, potrzebny będzie opryskiwacz. To jest też must have na tej serii i bardzo się może przydać. Ale sarna poszła, mój Jezus. <laughs> Jaka tu kukurydza jedna została, bidna taka, przez sąsiada opuszczona, wyschnięta, wysuszona, Jezus Maria. Samotna. Tragedia, tragedia. Dobra, jak to teraz zrobimy? Tu się jakoś cofniemy. I ogarniemy jeszcze tutaj poprzeczniaka z tej strony i tam od strony stodoły. I będziemy mieli wszystko załatwione. Także jedno pole będzie z głowy. Ziemniaki to dopiero na wiosnę. Więc do tego jest jeszcze sporo, sporo czasu. Także może jeszcze dużo się wydarzy do tego czasu. Eee, no i co? Miejmy nadzieję, że na planach się nie zakończy, że ta seria będzie dalej trwała. Bo naprawdę fajny jest jej cały ogólny zamysł. Wykonanie... Ech, wykonanie jest gorsze. Jestem w stanie to stwierdzić, jestem w stanie się do tego przyznać, że wykonanie jest gorsze, niżeli był mój zamysł. Mm, no ale co, kurczę, no jakby staram się, nie? Ja też nie mogę się porównywać do jakichś Mafii Solec, czy tam innych właśnie chłopaków, y, z ekipy, bo to jednak dziesięć lat doświadczenia, czy tam ile oni tworzą, ale już coś koło tego, a jednak ja co wrzuciłem pierwszy film z farminga, no tak powiem, w ogóle nawet nie pamiętam, jaka była geneza tych, tego, że ja zacząłem farminga nagrywać. No ale wrzuciłem pierwszy film w listopadzie, nawet nie rok temu. I w sumie to było wcale nieregularne, bo wrzuciłem łącznie z pięćdziesiąt filmów z farminga. Jakby za cały rok. Także to, to nie jest dużo wcale, to jest wręcz bardzo mało, bym powiedział. No więc i tak staram się robić coś fajnego. Wiadomo, widzów nie ma, widzów się od tak nie zdobywa. Ale co? Jakby What the fuck? Zajebista robota to jest, nie? Możesz sobie ponagrywać. Także ja nie mam żadnego problemu, że na przykład pod odcinkiem jest pięćdziesiąt wyświetleń, a jest tysiąc wyświetleń, nie? Wiadomo, no lepiej jak jest te tysiąc wyświetleń, nie? Natomiast yy, sam do końca nie wiem, czym to jest często powodowane, że są takie różnice w wyświetleniach. Bo czasami mi się wydaje, że jakiś odcinek jest e, zarąbisty, a się okazuje, że ma strasznie mało wyświetleń w porównaniu do tego, co powinien mieć dużo wyświetleń, nie? Więc no, zawiła sprawa. Dobra, ja go sobie odstawię tego Ursusa na razie na bok. W sumie tak go chwilowo nie będziemy używać. A, teraz możemy wyłączyć te znaczniki stref interaktywnych, bo nam będą przeszkadzać. Hop! Dobra, pal mi tego yy, złomka. Oj, dobra, wybaczcie to krótkie cięcie, ale musiałem się już napić faktycznie, yy, bo już gardło yy, dawało się we znaki. Znowu addonsy mi świrują. Znowu mi świrują addonsy. Proszę się uspokoić! Proszę o spokój. Dziękuję. Pizda gaz, Władziu lewy pas. I jedziemy po to siano. Dawaj mi to siano, let's go. Ale tu radia brakuje w tym Władziu, nie? Już tydzień tygodnia, ja rozpalony jak pochodnia. Jakby było, nie? Hop! Człowieku, zobacz jak zapierdala, nie? Ale daj tej kurwie miodu. Let's go. Najbardziej zastanawia mnie fakt, że ta przyczepa jest podpisana jako z autoloadem, a ona tego nie posiada. Jak widzicie, podjeżdżam i ona tego nie posiada. Więc nie wiem, jak to mam nawet zrobić, żeby ona to miała. Nie mogę na inną wersję jej zmienić. Jakby standardowy to jest ta. Też nie próbowałem. Zobaczmy. Eee... No nie. Nie ma tu nic. Mm. Eee... Na tej też chyba nic nie ma. Wyładuj tutaj, no. Spokojnie, ale... No, what the fuck. Nie działa. Don't working. Don't working. Nie działa. To jest ustawienia V C. Aha, vehicle control addon. Pozdro. No, także... Mm, podsumowując tą przyczepę, do pizdy jest. Znaczy nie do pizdy, tylko do pizdy, że mnie oszukują z tym, nie?
I trzeba sobie radzić na swój sposób. Yy, ustaw tak. Wracamy do pierwotnej przyczepy. Yy, no i co? Niestety musimy standardowo sobie to wszystko układać. Chociaż tym razem możemy troszkę bardziej, myślę, od niechcenia. Yy, bo to i tak na chwilę obecną prawdopodobnie pójdzie yy, z lotą na, yy, na podwórko. Więc jakoś tym nie ma też co yy, przejmować. Hops. Byleby jak najwięcej postarać się zmieścić. Tak jakoś nie starając się za bardzo to układać i będzie gitara. Będzie gitara. O hop. Coś takiego. Potem się będę martwił, że mi nie wchodzi. Jakby tu jest ten plus, że są naprawdę małe te, mm, te snopki całe. Więc one naprawdę fajnie się układają. I o wiele więcej ich tutaj, jak widzicie, yy, wejdzie. Nawet tu mi się uda wepchnąć jeszcze jednego, więc zarąbiście. Mm, właśnie to ma to do siebie ta prasa, że te snopki takie fajne wychodzą. Opływowe kształty, jak ja to lubię mówić. Co, jedziemy sobie dalej. Na środek centralnie przyjadę. Bo jak tak patrząc, to prawdopodobnie uda nam się zabrać mm, wszystkie kostki w miarę jakimś sensownym, sensownym czasie. Wiadomo, nie będziemy tutaj się jakoś też rozdrabniać specjalnie, układać tego, tak jak mówiłem. Bo nie ma na to czasu aż tyle. A jednak to nic nie zmienia, skoro to i tak wszystko pójdzie finalnie yy, na sprzedaż, a nie do jakiegoś, do jakiejś szopy, czy do jakiejś stodoły. Więc co będę układał? Nie, nie sobie. Bożeż ty mój. Myślałem, że będzie tragedia już, nie? Chwila od tragedii. Ale tutaj jakby to chciał poukładać ładnie, to by naprawdę yy, sporo tego zmieściło. Co ja gadam w ogóle? Jakby chciał to ładnie poukładać, to by sporo tego zmieścił. O, w ten, w tenże oto sposób. W tenże oto sposób chciałem to yy, powiedzieć. Kurwa, kostka, gdzie spierdalasz? Frajerze jebany. O, pozdro. Dobra, już drugie cięcie musiało pójść. Naprawdę dzisiaj wszystko robi, wszyscy robią wszystko, żebym tego odcinka yy, nie nagrał wam. Już mam nagrywania z dwadzieścia sześć minut, a odcinka z dwadzieścia będzie dobrze.
Ale cóż. Rzeczy ważne i ważniejsze. Niektórych rzeczy się nie przeskoczy. Hop! Jedziemy dalej. Ale tam jest jeszcze kostka jedna, matka boska. Hop. Chodź tu, kostko. Kostko, chodź. Hops. Ej, kostka zemdlała. Hops. No, zes. Pizda. O, elegancko. Hops. Dobra, coś takiego. Tak jak mówiłem, wszystko nam wejdzie ładnie na jedną przyczepę prawdopodobnie. Trochę ją przeładujemy. Ale co, jak Iveco może być przeładowana, to przyczepa moja nie może być przeładowana. No ba. No i gdzie lecisz? Frajerze, mały. Hop. Coś takiego. Jeszcze tutaj mamy kosteczka kolejna. Już absolutnie zapomniałem w ogóle, jaki miałem temat rozmowy, o czym mogłem gadać. Nie pamiętam, jestem wybity z rytmu, nie? A, chujowo się układają już. Bo ta jest luzem, czy jest spięta? Aha, jest spięta, chociaż nie widać tego nawet. <laughs> No dobra. Ja ją podsunę może ty. A nawet jej złapać nie mogę. Co? Nie mogę ich złapać. Okej, dobra, wyjebane. Coś się znowu z kostkami stało prawdopodobnie. Walić to. Już się nie chcę go naprawiać, ani myśleć, co się stało. Po prostu chcę je pozbierać, nie? O Jezu, ręka mi zemdlała. That's crazy. Trzeba je pozbierać. Nie wiem, tak, je przypnę jakoś. Tam została jakieś jeszcze jedna została. No i tu na końcu jest ich trochę. Więc no... Ułożenie jest... Gorszego nigdy nie miałem. Natomiast... Ważne, że się zmieści wszystko, nie? O Boże. Jak chcę, żeby się obrócił, się nie obróci, nie? Frajerstwo. Frajerstwo. Hop, hop. O. Jakby tak układał od samego początku, to by było zajebiście. No co jest? No gdzie lecisz, no Boże, nie mam czasu, człowieku. Żebyś ty spadał sobie teraz co chwilę.
Nie ma czasu, trzeba kończyć. Hop. I tu jeszcze parę kostek. Nawet nie najgorzej ten transport wygląda, nawet nie jest źle. Absolutnie nie wiem, jaką miniaturkę tu zrobię. <laughs> Jakby naprawdę, nie wiem. Yy, prawdopodobnie zaraz strzelę sobie save'a i po prostu będzie, <laughs> będzie ten Władziu z tyłu i Ursus z siewnikiem. Bo innego pomysłu nawet nie mam. Co mógłbym wymyśleć? O Jezu. Nie wiem, tu wejdziesz? Fajnie by było, nie? Dobra. E, jeszcze dwie, jeszcze dwie. Dwie kostki. Hop. I ostatnia. Oj, obróć się. Na szpieronie. Hop. Hop. No. Jeszcze jedna, Boże, bym zapomniał o niej. Biedna by została sama, nie? Potem się w kosiarkę zaplątała, to bym wiedział, że tu jest. O, hop. Mamy dziesięć tysięcy, właściwie dziesięć i pół tysiąca litrów yy, siana. Ciekawe, ile to zarobimy. Ja już przestałem jakby prowadzić dywagację, ile dostanę, bo ja nigdy nie trafiam z tym, ile dostanę. Jakby nie potrafię tego sobie jakoś powyliczać. Eee, w ogóle pas się chyba zbugował. Mój Jezu, jaki dziwny pas. No ale co, na razie chyba to zostanie na przyczepce. W sumie zobaczymy, czy będzie mi potrzebne do czegoś innego. Ale skoro już tak jest fajnie ułożone, yy, to nie widzę sensu na razie tego zdejmować. Tym bardziej, że mm, nie ma takiej yy, potrzeby. Dobra, w sumie dalej nie będę jechał. Takim oto pięknym widokiem żegnamy się. Yy, I co? Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam oczywiście na Discorda, zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do łapkowania, oglądania całych odcinków, całej serii. Playlista chyba jest zrobiona całej serii odcinków, także jak ktoś chce od początku obejrzeć zmagania na Małym Gospie, to jest playlista na kanale. Zapraszam bardzo serdecznie i gorąco i w ogóle. I co? Do następnego odcinka i na razie trzymajcie się. Cześć!